Ej, w ogóle wiecie, że Niemcy dziś przegrały w piłkę nożną? Teraz był kurwa, teraz był taki tydzień, że chujowe drużyny wygrywały mecze. I Polsce nawet się nawet teraz nie udało. O kurwa, wkurwił mnie wczoraj ten karny. Szkoda mi Roberta, bo wiem, że mu smutno jest, a ja go lubię. Mm. Nie, powiem wam, że uważam, że Polska nie zasługiwała na zwycięstwo w, w poprzednim meczu. A, to ja nawet takiego TikToka kurwa zapisałem. Już wam pokażę. Patrzcie kurwa, jaka była Polska jeszcze niedawno.
Lo malo que soy cagapalo, no me mire raro que no tengo varo, pero claro que para ubicar al paro, lo malo que soy.
<laughs> Co to kurwa? <laughs> Nie, czekajcie, gdzieś to było. O!
Proszę, atak i zmuszenie do błędu. Do niecelnego podania, ładne przepuszczenie, Milik, wyłożenie, a i teraz, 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 Dawid, dlaczego tego nie włożyłeś, nie wpakowałeś?
Kurwa, mecz z Portugalią, nie? No kurwa, człowiek mógł być dumny z tej reprezentacji. A teraz byle kurwa do przodu. Cały mecz. Już mnie wczoraj to wkurwiało. Grałem w Lola i oglądałem ten mecz. To przedwczoraj było. Piłka ktoś ma? Byle do przodu. Byle do przodu. Eee, byle kurwa na aferę dla Lewandowskiego i może coś z tego będzie. I to mi się bardzo nie podoba. I nie podoba mi się ten trener. Nie ma pomysłu na reprezentację. Ale może się to zmieni. To wiadomo, jeden mecz, może wszystko się zmieni.